Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Podobnie jest z Królestwem Niebieskim jak z pewnym człowiekiem, który, mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden. Każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał pięć talentów, poszedł, puścił je w obieg i zyskał drugie pięć. Tak samo i ten, który dwa otrzymał, on również zyskał drugie dwa. Ten zaś, który otrzymał jeden, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów. Przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów. Oto drugie pięć talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał dwa talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi dwa talenty, oto drugie dwa talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał jeden talent i rzekł: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiekiem twardym. Żniesz tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: Sługo zły i gnuśny. Wiedziałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem i zbieram tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie, proszę. Cieszę się, że jesteście i że wróciliście ze spacerów i możemy się spotkać. Ewangelię słyszeliśmy. Ewangelia jest w bardzo różny sposób można mówić o tym, o czym jest Ewangelia. Ja dzisiaj będę mówił w sposób taki bardzo prosty, bo szczerze powiedziawszy, jak tak medytowa- medytowałem nad tymi tekstami, Dzisiaj i się zastanawiałem, co mądrego mam wam powiedzieć, to stwierdziłem, że za bardzo nic mądrego, bo to jest wszystko tak proste i dzięki temu, że jest tak proste, jest tak mądre, bo jest tak użyteczne. I jak się to stosuje, to się jest człowiekiem radosnym, szczęśliwym i uśmiechniętym. Notabene, o tym mówi dzisiejszy refren. Szczęście osiągniesz i dobrze ci będzie. I pod koniec sobie dojdziemy do tego, kiedy szczęście osiągniesz i kiedy dobrze ci będzie. Znaczy, co trzeba zrobić. Okazuje się, że to jest bardzo proste. I naprawdę jest proste, niezależnie od tego, co o tym myślimy. No ale dobrze, ugryźmy te talenty. No to można powiedzieć, że dzisiaj jest Ewangelia o utalentowanych osobach. Każdy jest utalentowany. Na przykład ja pracuję w takiej szkole, zawsze się tym chwalę, gdzie mam bardzo utalentowanych studentów i uczniów. No bo w U L O faktycznie oni biorą udział w konkursach, w akademiach, w różnych olimpiadach i są fantastycznie świetni. Mają bardzo dużo talentów, są bardzo utalentowani. I tak samo jest dokładnie z każdym z nas. Znaczy z tobą i ze mną. Znaczy każdy ma proporcjonalnie te talenty dobrane do naszych możliwości. Błąd robimy wtedy, kiedy się porównujemy jakoś. O tym dzisiaj też ta Ewangelia mówi. No ale zacznijmy od początku. Pierwsze czytanie. Bardzo dziękuję za przeczytanie przez niewiastę, gdyż albowiem pierwsze czytanie jest dzisiaj wychwalaniem niewiast. I drogie panie, wychwalamy was dzisiaj i dziękujemy bardzo i mamom, i babciom, i koleżankom, i przyjaciółkom, i dziewczynom, i żonom, i córkom, i w ogóle, i wszystkim. W ogóle panowie, zobaczcie, to jest dosyć ciekawe, tak teraz do was się zwrócę, że jest dzisiaj o talentach Ewangelia i pierwsze czytanie wychwala kobiety, a nie mężczyzn, nie nas. To tak a propos tego systemu patriarchalnego, tak nie bardzo by się to nie zgadzało, no bo jak system patriarchalny, no to powinny być tutaj, wiecie, mężczyzna stanie, Piotr już chciał od razu, nie? Do, do czytania. Mówi, no Piotr, no facet, no to ja przeczytam, wiadomo. Ale kobieta przyszła, się wycofał, wiadomo. Siła kobiety, ona naciąga, on się wycofuje od razu, pokornie. No właśnie, o to chodzi. Nie będę rozwijał dalej tego może, pozostawię taką, taką przestrzeń niedom, tak, domysłów pewnych. Ale jest to dosyć ciekawe, jak sobie dzisiaj na to spojrzałem i zobaczyłem, hmm, ciekawe. Jest Ewangelia o utalentowanych, o tych, którzy wiele otrzymali i jest o kobietach. Nie ma nic o facetach. O kobietach jest, o wychwalaniu. Super. Dziękujemy wam przeserdecznie, drogie panie. I one w ogóle coś robią tutaj niezwykłego. Uznajcie owoc jej rąk, niech w bramie sławią jej czyny. O pracy. Ale to za chwilę do tego dojdziemy. Kiedy bowiem będą mówić pokój i bezpieczeństwo, tak niespodzianie przyjdzie na nich zagłada jak burę nadbrzemienną i nie umkną. To jest z drugiego czytania. To znaczy, że jak kiedyś nam powiedzą, że już dzisiaj będzie dzień spokojny. Znaczy dzisiaj luz, obudzisz się i nic się złego nie wydarzy. Co to oznacza? To znaczy, że to będzie bardzo zły dzień. Znaczy my chyba w takim razie musimy być trochę cały czas w takim bojowym nastawieniu. Wiecie, ja tak mam często na, na, na mszy świętej, na przykład kiedy w tygodniu czasami mam mszę świętą, poza czwartkiem, no i jestem trochę umęczony nauką zdalną, siedzeniem kilka godzin przed komputerem, bo trzeba te lekcje zrobić, później te lekcje przeprowadzić i to jest absolutnie super, no ale człowiek jest tym zmęczony.
I czasami mam tak, że jak przychodzę na mszę świętą i mam tylko koncelebrę, to mówię, dobra, usiądę sobie, po prostu się tak spokojnie pomodlę. I nie ma jakiejś walki, nie ma we mnie jakiegoś niepokoju, że, że za chwilę zacznie się dziać coś absolutnie wielkiego i wspaniałego. No i wtedy wiem, że jest coś nie tak, że po prostu jestem, jestem bardzo zmęczony. Dzisiaj miałem duży niepokój przed tą mszą świętą, no bo, no bo takie są też czytania, więc myślę sobie, hmm, chyba powinno być dobrze. I chyba te słowa, które są dzisiaj do nas skierowane, są mocne. A zatem, moi drodzy, bracia i siostry, zapomnijmy o tym, żeby ktoś nam powiedział jutro, pojutrze czy za jakiś czas pokój i bezpieczeństwo. Zapomnijmy o tym, że w pewnym momencie zdejmiemy maski, powiemy, mamy już szczepionkę, wszystko jest w porządku, już nic nam nie zagraża. Znaczy wydaje się, że chyba bardzo dobrze jest, kiedy nam cały czas coś zagraża. Znaczy cały czas dobrze, że jesteśmy w pewnym takim napięciu, bo to napięcie jest kreatywne. Bo to dzięki napięciu chcemy budować, chcemy coś tworzyć. No bo jak jest tak, że po prostu nam się nic nie chce, to, to nam się nic nie chce. Więc napięcie, a nie pokój i bezpieczeństwo. Czuwajmy i bądźmy trzeźwi i nie śpijmy. No właśnie. Kiedy człowiek sobie zacznie uświadamiać, że de facto rozmawiałem wczoraj z moim przyjacielem lekarzem, który jest już po dwóch tygodniach kwarantanny i po dwóch tygodniach, kiedy jego żona nie wpuszcza go do domu, to znaczy miesiąc czasu był jakby łącznie w takim mieszkanku sobie mieszka, no i dwa tygodnie na kwarantannie, dwa tygodnie cały czas w tym mieszkanku, bo żona go nie wpuszcza, mają dwójkę dzieci, bo się boi. I on mówi, Boże, ja już chcę wrócić do mojej rodziny. Ale powiedział mi też wspaniałą rzecz, że nareszcie wracam do pracy. Ma bardzo ciężką pracę. Mówi mi, że od tam od trzech do sześciu osób ma zgonów w ciągu, w ciągu doby. To jest bardzo, bardzo trudne doświadczenie. Natomiast powiedział, jak cudownie i wspaniale, w końcu jestem w napięciu, w końcu mam jakieś trudności, bo tak tylko siedziałem samotnie, będąc ojcem dwóch maleńkich, pięknych bliźniaczek, no i mężem. Siedział bez napięcia, bez trudu. Teraz ma, bardzo się trudzi, jest to bardzo trudne, ale jest to życiodajne. A zatem napięcie, trudności, problemy, a może wyzwania są tak naprawdę życiodajne. I nie wiem, czy wcale, czy, czy czasem nie jest tak, że, że może jest tak, że kobiety to trochę lepiej znoszą. No nie wiem, na przykład mogę dać wam taki przykład, że kiedyś mój tata się przyznał ze wstydem, a mama tylko pokiwała, że jak kiedyś byłem takim małym berbeciem, to w pewnym momencie tata już stracił cierpliwość, bo chyba mężczyźni są w niektórych momentach i sytuacjach słabsi od kobiet. Wybaczcie panowie. No i tata mnie wziął na balkon, chciał mnie wyrzucić. W sensie, wiecie, z czwartego piętra, nie? Znaczy nie wyrzucił, no bo tutaj jestem, przed wami stoję i mówię, ale mi to kiedyś powiedział. Ja już nie mogłem wytrzymać. Po prostu nie mogłem. Mama nigdy tak nie zrobiła. Albo przynajmniej o tym nie powiedziała, ale tata by mi powiedział, bo chciałby się pocieszyć. Nie zrobiła. To tata założył na drzwi dyscyplinę. Nie wiem, czy tutaj młodzi wiedzą, co to jest dyscyplina. Dyscyplina z łacińskiego znaczy nauka, ale czasami nauka ma postać skórzanego paska, który niekoniecznie jest po to, żeby przepasać biodra i żeby spodnie się trzymały. Więc taki pasek u mnie widział, wisiał po prostu na drzwiach. Tak profilaktycznie, wiecie, prewencyjnie. Rzadko był używany, chociaż czasami był, ale prewencyjnie. A to nie mama, tylko tata, no bo czasami już po prostu nie wytrzymywał. Więc może tak jest, że jakby, drogie panie, radzicie sobie trochę lepiej z tymi napięciami, trudnościami, w końcu to wy rodzicie, w końcu to wy się trudzicie później w tych pierwszych etapach wychowania.
Pokój i bezpieczeństwo. Zapomnijmy o tym. Pozwólmy sobie na niepokój. Pozwólmy sobie na pandemię. Pozwólmy sobie na różne rzeczy, które się dzieją teraz w Kościele, w otoczeniu Kościoła. Pozwólmy sobie na to, bo prawdopodobnie, w co ja bardzo głęboko wierzę, to naprawdę wszystko idzie w dobrym kierunku, a nie w złym, niezależnie od tego, co my, co my myślimy. Miałem dzisiaj taką dużą pokusę, żeby przeczytać krótszą Ewangelię, bo dzisiaj można czytać albo tą wersję, albo krótszą. Znaczy krótsza się kończy na momencie, kiedy jest pięć talentów. Dużo miałem pokusę i nawet jak tutaj szedłem do czytania tej Ewangelii, to cały czas się modliłem, co mam zrobić. No ale przeczytałem dłuższą i chyba miałem to w końcu zrobić, bo i tak się do niej za chwilę odniosę. Bo słuchajcie, bo mam takie wrażenie, że my za każdym razem skupiamy się na tym kimś, kto dostał tylko jeden talent i go nie wykorzystał. Tylko że historia opowiada również o tym człowieku, który dostał pięć talentów i przymnożył, o tym, który dostał trzy, o tym, który otrzymał dwa. Ale o tym jakoś zapominamy. O tym zapominamy, skupiamy się często na tym jednym i myślimy sobie, no tak, to jest pewnie o mnie. Czyli jaki talent, jakie uzdolnienie, jaką umiejętność, jaki potencjał we mnie drzemie, którego nie wykorzystuję. No ale ejże, no może spójrz, jaki wykorzystujesz potencjał. No chociażby dzisiaj tutaj jesteś. Jeszcze nie wyszedłeś, nie wyszłaś. Jesteś mężem, jesteś żoną, jesteś córką, kobietą, mężczyzną, księdzem. Tam ojciec Michał jest spowiednikiem. Kochani, przechodzę do tego, co jest dzisiaj napisane w psalmie, bo on troszeczkę odpowiada nam na takie ważne pytanie, które powinniśmy sobie zadać, a w zasadzie to Bóg nam odpowiada. Szczęście osiągniesz i dobrze ci będzie. Kiedy? Kiedy będziesz spożywał owoc pracy rąk swoich. Aha, czyli talent to coś zyskuję i mam to wykorzystać. I jak to wykorzystam, będę to wykorzystywał, to będę się trudził. No tak, no bo jak idziesz do pracy, to to nie jest łatwe i fajne. Jak idziesz do szkoły, to nie jest łatwe i fajne. Jak siedzisz kilka godzin przy pracy zdalnej, no to jednak się męczysz. Tylko pytanie jest takie, czy słowa tutaj zawarte w tym tekście, w tym piśmie są prawdziwe i faktycznie tak masz w swoim życiu, że czujesz autentyczną satysfakcję ze swojej pracy, znaczy z wysiłku, który wkładasz. No bo chyba tak jest. Bo być może jest tak, że powinniśmy sobie zadawać pytanie, co powinienem zrobić. Nie, że na przykład mam chwilę czasu, no to tam swajpuję sobie życie, nie? I patrzę na Facebooka, na Twittera albo coś tam robię, nie wiem, ale co powinienem zrobić? Może dzisiaj wielu z nas zadało sobie to pytanie, kiedy zobaczyło, że jest taka piękna pogoda. I normalnie na przykład, nie wiem, idziemy na drzemkę czy coś, a, a dzisiaj taka piękna pogoda i powiedzieliśmy sobie, hmm, no nie, no to powinienem iść na spacer. Dlaczego? Bo to będzie dobre dla mnie. I teraz jeżeli my patrzymy krótkowzrocznie, a często niestety my patrzymy krótkowzrocznie, a nie dalekowzrocznie, to mówimy sobie tak. Praca, mm, ciężko, ciężar, trudność, nie chce mi się, do szkoły, przygotować lekcje, mm, masakra, bez sensu. Albo jeszcze z kimś porozmawiać, z kimś trudnym, nie lubię tego człowieka.
Natomiast jeżeli my patrzymy dalekowzrocznie, no to być może jest tak, że powinniśmy patrzeć na owoce, na rezultaty tego, co to przyniesie. No bo nie wiem, jak jest u was, ale mi na przykład moja praca daje ogrom satysfakcji. Naprawdę. To, że ja tam cały czas mam trochę energii i mówię tak, jak mówię, to nie z tego powodu, że jakoś tam, nie wiem, się nakręcam i udaję, tylko po prostu mi to daje satysfakcję i radość. Mało tego, kiedy, się, kiedy medytuję sobie nad tymi tekstami, które później staram się coś do was powiedzieć, no to dochodzę do w ogóle niezwykłych wniosków, nawet jeżeli one są bardzo proste. I mówię sobie, no fajne, mam coś fajnego im do powiedzenia, nawet jeżeli to jest tak bardzo proste, jednoznaczne. No i teraz jest tak, że, że może faktycznie powinniśmy patrzeć troszeczkę dalekowzrocznie na te skutki, na owoce, a może w ogóle jeszcze dalej, że to życie się przecież kiedyś skończy. No to czerp z tego życia jak najwięcej, no bo praca ubogaca. I to nie chodzi o pieniądze, tylko u, u Boga jesteś. To znaczy, nie niewiasto, nie chodzi mi o to teraz, tylko że jesteś u Boga, czyli u Niego jesteś. A jeżeli jesteś u Niego, to czujesz satysfakcję, to czujesz radość. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu i chodzi Jego drogami. No pierwsze zdanie z psalmu. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu, chodzi Jego drogami. Co znaczy chodzić Jego drogami? Rób to, co masz robić. Znaczy spełniaj swoją powinność. Ale nie powinności w sensie tych trudów i tak dalej, tylko po prostu no masz taką pracę, jaką masz, masz takie studia, jakie masz, masz takie możliwości, jakimi dysponujesz. I może to jest wystarczająco. Może masz, może masz pięć, może trzy, może dwa, a może tylko jeden. Może tylko jeden talent, jedną umiejętność, jedną zdolność. Jakiś czas temu spotkałem się z moimi przyjaciółmi i oni bardzo starają się o trzecie dziecko. Na razie mają dwójkę. No i tak rozmawiałem sobie z nimi, mówią, bardzo chcielibyśmy mieć troje. Ostatnio też się widziałem z przyjaciółmi, którzy mają trójkę cudownych dzieciaczków. No ale powracając do tamtych, bardzo chcielibyśmy mieć trójkę, no ale już macie dwójkę. No tak, faktycznie, cudownie, ale jednak jeszcze to trzecie, bo to było zawsze nasze marzenie. I cudownie, że mają takie marzenie, wspaniale. No ale może też należałoby zwrócić uwagę na to, co ja mam. No ja mógłbym powiedzieć, no lubię swoją pracę bardzo, ale w zasadzie to chciałbym mieć żonę i dzieci, no bo chciałbym. Hmm? No i mógłbym się na tym skupiać. Ale to jest bez sensu. Dlatego pytanie jest takie, czy, czy to, co robię, daje mi faktycznie radość wystarczającą, radość Bożą i pokój w moim życiu. No i chyba to jest takie pytanie, które powinniśmy sobie jakoś konkretnie dzisiaj zadawać. Że może naprawdę to, co masz, to, czym dysponujesz, jest absolutnie wystarczające. Nie potrzebujesz niczego więcej poza tym, co już dysponujesz, tylko chodzi o to, żebyś to w pełni wykorzystywał. To, co już masz, w pełni wykorzystuj. A chyba wtedy będziemy jakoś bardziej szczęśliwi i radośni. Amen.